Witajcie, kochani słuchacze naszego kanału na YouTube w Sylwestra dwadzieścia jeden na dwadzieścia dwa. Przed nami rok, <laughs> którego myśleliśmy, że nie doczekamy, tak wielkie będą zmiany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Że nie doczekamy w sensie takim, w jakim on hmm, chyba nadchodzi. Bo wydawało się, że w dwudziestym pierwszym dokona się przejście na nową ziemię. Pozornie nic takiego się nie dzieje. Wstajemy rano i patrzymy przez okno. Świat wydaje się taki sam. Wszystko nawet jakby przycichło, uspokoiło się, osiadło. A jednak nie. A jednak um, wszystko jest inne. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, podobnie jak dwa tysiące dwunasty w przepowiedniach Majów, był końcem starej rzeczywistości. Dwudziesty drugi, energetycznie patrząc, jest ostatecznym wychodzeniem z iluzji, akceptacją tego, że skończył się stary świat. Naprawdę się skończył. Pożegnaliśmy się z manipulacją. Zrozumieliśmy, że programowanie nas przez media miało miejsce zbyt długo. Podjęliśmy decyzję, że nie chcemy dłużej tak żyć. Zostaliśmy poddani przepotężnym naciskom zagarniającym nas do jakiejś jednej zagrody jak bydło i postanowiliśmy pójść inną drogą. Z zaufaniem przyglądamy się temu, co możemy zrobić jeszcze. W jaki sposób pozostać w swojej wolności.
No właśnie, w jaki? Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że to my jesteśmy kreatorami naszej rzeczywistości. I nawet jeżeli brzmi to abstrakcyjnie, to dokładnie tak jest. Spójrzcie, ta sama rzeczywistość dla każdego z nas jest naprawdę czymś innym. Każdy z nas jest w innym miejscu, a niby świat jest taki sam. Więc jak to jest? No właśnie tak. Dbaj o swój punkt widzenia. Dbaj o marzenia, które są intencją. Nie musisz już afirmować czy wizualizować. To jest stare. Wyrażaj intencje i obserwuj, co się dzieje w twojej świadomości. To jest nowe. Tak właśnie rób. Czego pragniesz? Tam bądź. Patrz, jak się czujesz. Dokonuj kwantowych skoków. Przekierowując uwagę, wyrażając intencje. Pamiętaj, że Matkę Ziemię, mm, Ojca Słońce, boskie światło, źródło, swój duchowy team, swoje wyższe ja masz po swojej stronie. I tego się trzymaj. Potrafisz to. Potrafisz tworzyć swoje własne pole. Bądź uważny i uważna w tym, co robią twoje myśli. Zakotwiczaj się w tej nowej wibracji. Nowa ziemia już jest i ty na niej jesteś. Stary świat skończył się właśnie. Wszystkiego najlepszego na nowej ziemi, kochani.